Na razie spokój.
Nie widzę cię za dobrze, podjadę bliżej.
Trzymaj się z daleka, bo ich spłoszysz.
Tylko nie rób nic głupiego, słyszysz? To jest rozkaz.
Już się martwisz, co?
A, martwię. Spadaj.
Gdzie jest Sakrat?
Jestem za niego.
Coś ty kurwa za jeden.
Tatar twierdzi, że są braki w dostawie.
To niech gada ze Skupczykiem, ja wszystko przerzucam jak leci.
Mówi, że paczki się nie zgadzają.
A gdzie on kurwa jest?
Musiał się skitrać.
Skitrać.
Mam sprawdzić, gdzie ginie ten towar.
No to czekaj na Skupczyka.
A kiedy on tu będzie?
Jak będzie. I uważaj, jak będziesz z nim gadał. Nie jest popierdolony.
Dzwoń do Zordon.
Co jest?
Będzie nalot.
Co?
Zaraz na tym placu będzie Straż Graniczna.
Ale skąd ty to wiesz?
Wiem, bo sama ich wezwałam. Znajdź kogoś, kto tam dowodzi, przekaż mu cynk i ruszaj z nim ku bezpiecznej przystani. No, Zordon. Życzę szczęścia.
Siema. Co to za frajer w aucie Sakrata?
Nie wiem, przyjechał i coś, że paczki giną.
Coś ty k***a za jeden.
Będzie nalot pograniczników.
Co ty p***isz?
Już tu jadą. Zawijajmy się, albo będzie za późno.
Skąd wiesz?
Dostałem cynk od znajomej ze Straży Granicznej. Spadajmy stąd i to już.
Dawaj telefon, a jedziesz z nami.
Słuchajcie, zawijka, zawijka!
Jedziesz z nami, wsiadaj na pakę.
Co?
Chyba nie ma czasu.